Po remisie z RKS-em Grodziec piłkarze Ruchu Radzionków wybrali się do Rudy Śląskiej zmierzyć się z tamtejszą Slavią. Gospodarze, którzy znakomicie rozpoczęli trwające rozgrywki z pozycji lidera zajmowanej po dwóch seriach spotkań, szybko osunęli się w dolne rejony tabeli. Radzionkowianie, którzy już wcześniej zdołali przełamać swoją wyjazdową niemoc, nie zamierzali pomagać Rudzianom w poprawieniu ich sytuacji, a ich celem w sobotnie przedpołudnie było przywiezienie do domów kompletu punktów. Trener Michał Meissner po pucharowej porażce z Gwarkiem Tarnowskie Góry zmienił ustawienie swojej drużyny, stawiając na grę z czterema obrońcami. W składzie zabrakło kontuzjowanego Roberta Wojsyka oraz chorego tego dnia Dawida Gajewskiego. Na ławce rezerwowych usiadł Kevin Rocki. Od pierwszych minut na boisku znaleźli się za to Michał Staszowski i Daniel Skalski. Żółto-czarni doskonale zaczęli to spotkanie. To 7. minuta, krótko rozegrany rzut rożny. Marcin Trzcionka dośrodkował piłkę, Amine Boudiga trafił w słupek, ale odbita futbolówka trafia jeszcze pod nogi Kamila Kopcia, który otwiera rezultat meczu. 21-latek, który kilka dni wcześniej w meczu z Gwarkiem najpierw sprokurował rzut karny, a później tak pechowo interweniował, że wpakował futbolówkę do własnej siatki. Szybko rehabilituje się zatem za nieudany występ.
Sam nie wiedziałem do końca, czy będę grał w pierwszym składzie, ale trener mi zaufał i dał mi ponowną szansę i ją wykorzystałem.
Kamil na pewno ma charakter, też serce oddaje drużynie, więc dlaczego by mu nie miał dać szansy rewanżu? No, piłka nożna jest fajnym sportem, bo praktycznie co 3 dni czy co tydzień mamy tą szansę rewanżu.
Ruch po dobrym otwarciu chciał pójść za ciosem, to 8. minuta, Amine Boudiga do Mateusza Pietrygi. Jego uderzenie z dystansu okazało się niecelne. 6 minut później Radzionkowianie mieli rzut wolny po dośrodkowaniu Marcina Trzcionki. Żadnemu z graczy w żółto-czarnych strojach nie udało się jednak wbić piłki do bramki. Dopiero w 21 minucie pierwszą okazję do interwencji miał Dawid Stambuła. Łukasz Polak ograł Daniela Skalskiego, ale nie zdołał pokonać golkipera Cidrów. To nie było wielkie widowisko, ale Radzionkowianie przez większość pierwszej połowy mieli je pod absolutną kontrolą. 41 minuta, dośrodkowywał Mikołaj Łabojko, nie zdołał przeciąć tego zagrania Amine Boudiga. Kilkadziesiąt sekund później Cidry miały rzut rożny, najwyżej w polu karnym Slavii skoczył Michał Staszowski, ale przeniósł piłkę wysoko nad bramką. 42 minuta, Marcin Trzcionka podaje do Mikołaja Łabojko. Łabojko miał kilka rozwiązań, zdecydował się jednak kończyć akcję strzałem, uderzając słabo i prosto w ręce Tomasza Stronka. Ostatnim akordem pierwszej odsłony okazało się niecelne uderzenie Dawida Skorupy z rzutu wolnego.
Po zmianie stron gospodarze nosili się zamiarem szybkiego odrobienia straty. W 47 minucie Dawid Stambuła nie miał jednak najmniejszych problemów z poradzeniem sobie z próbą Dawida Kaciuby. Nieco groźniej było 5 minut później. Najpierw Skorupa został zablokowany w polu karnym Cidrów. Po chwili po jego dośrodkowaniu golkiper Ruchu musiał wybijać piłkę nad poprzeczkę. Miejscowi wciąż pozostawali bez klarownej okazji ku temu, by doprowadzić do remisu. Tymczasem w 62 minucie po podaniu od Mateusza Pietrygina zaskakujące uderzenie zdecydował się Marcin Trzcionka i pomylił się naprawdę niewiele. 3 minuty później wróciliśmy pod bramkę przyjezdnych w sporym zamieszaniu w polu karnym Radzionkowian. Strzał udało się oddać Dawidowi Kaciubie, ale Stambuła znowu był pewnym punktem swojej drużyny. Niespełna 10 minut później po rzucie wolnym dla gospodarzy głową bardzo niecelnie strzelał Tomasz Szpoton. Próbowali jakoś tymi stałymi fragmentami gry zmienić oblicze meczu gospodarze, ale w 86 minucie nadziali się na kontrę w wykonaniu podopiecznych trenera Meissnera. Piłkę spod własnego pola karnego wyprowadził rezerwowy w tym meczu Łukasz Jaworek. Podał ją do Marcina Trzcionki. Trzcionka poczekał na Mikołaja Łabojko, a Łabojko spokojnie strzałem tuż przy słupku podwyższa prowadzenie Ruchu Radzionków. To już trzeci w tym sezonie gol 18-letniego pomocnika Ruchu. Gol, który w tym przypadku zdawał się zamykać wszelkie wątpliwości odnośnie końcowego rezultatu tego spotkania. A już w doliczonym czasie gry okradziony z trafienia został najskuteczniejszy w tym sezonie w barwach Cidrów Amine Boudiga. Tunezyjczyk bowiem absolutnie nie był na spalonym w momencie podania od Marcina Trzcionki. Zły na decyzję arbitra był 28-latek, ale chwilę później wraz z kolegami podniósł ręce w geście triumfu. Ruch Radzionków dość spokojnie pokonuje na wyjeździe Slavię Ruda Śląska 2-0.
Wybijanka no, z jednej na drugą stronę. Mało gry było w piłkę w ogóle, ale najważniejsze są 3 punkty. Strzeliliśmy 2 bramki na 0 z tyłu. To się liczy.
Chwała chłopakom za to, że gdzieś tam krótko od meczu, bo praktycznie w środę wieczorem graliśmy mecz, udało się nam wszystko zresetować i no tak, zmiana ustawienia, no ja powtarzam cały czas, że to jest głównie realizacja zadań na boisku. Pewne rzeczy, czy gramy piątką, czy gramy czwórką, się nie zmieniają. Dzisiaj chłopcy zagrali bardzo konsekwentnie, no i tym efekt tego 0 z tyłu.
No 4-2-3-1 to jest fajne ustawienie, znamy to ustawienie, wiemy, co mamy grać, wiemy, co mamy robić i mam nadzieję, że w tym ustawieniu już zostaniemy do końca ligi.
Na pewno dzisiaj było widać przewagę chłopaków charakterną, mentalną, a przede wszystkim umiejętnościami. Poprawiliśmy troszkę grę defensywną, powiedzieliśmy sobie w szatni kilka założeń, które realizowali dzisiaj chłopcy. No i to przyniosło efekt właśnie i wygraną z Przemszą i teraz z tą Slavią.